Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia dziewięćdziesiąt. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj z nami burmistrz Pszowa, Piotr Kowol. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, zacznę od tego, co pan robił na pięknej wyspie Sardynia nie tak dawno, służbowy wyjazd.
Tak, mieliśmy okazję zaprezentować, miałem okazję zaprezentować nasze, nasze miasto samorządowcom sardyńskim w ramach projektu organizowanego ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Więc ciekawe doświadczenie, ciekawe spotkanie. Myślę, że
To bardzo atrakcyjny kierunek, wie pan, mieszkańcy marzą o wyskoku na Sardynię, tymczasem burmistrz po prostu jedzie. Czy jakieś owoce będą dla mieszkańców tej wizyty?
chciałbym, aby były te kulturalne i, i te gospodarcze również. My już mieliśmy okazję Sardyńczyków, jak ich tak nazwę, gościć w Pszowie. Na krótko, bo na krótko, ale grupa osób z Sardynii również odwiedziła nasze miasto.
To teraz grupa Pszowików pojedzie, tak? Rozumiem, jako kolejna rewizyta. Jest taka szansa?
Zobaczymy, troszeczkę za daleko wybiegamy w przyszłość.
Aha, a, a proszę powiedzieć, co zachwyciło mieszkańców Sardynii, jeżeli mówimy o mieście Pszów?
Nasz pomysł na, na rewitalizację kopalni. Byli zachwyceni, bo byli również wtedy, kiedy rozpoczynaliśmy pracę na Annie. Nie widzie, widzieli to, jak to wyglądało. Zobaczyli teraz na filmie również to, jak to wygląda teraz.
My też możemy to zobaczyć na filmie, on krąży w sieci.
Byli zachwyceni.
Jeżeli chodzi o wizytę, rozumiem, no, no trzeba w świat puszczać informacje o tym, że Anna, a Anna jest oczywiście już obiektem, który no, jest wpisany w historię polskiego górnictwa. Ta rewitalizacja dobiega końca, z tego co wiem, szóstego grudnia, tak? Chcecie państwo otworzyć zrewitalizowaną kopalnię. Część kopalni oczywiście.
Oczywiście zakończyliśmy pracę na pierwszym etapie, trwają prace już odbiorowe, roboty budowlane zostały zakończone. Chcemy zorganizować Mikołaja dla dzieciaków w tym obszarze. Oficjalne otwarcie już całego obiektu funkcjonującej biblioteki, ośrodka pomocy społecznej, który również tam znajdzie swoje miejsce. Przewidywane jest na końcówkę stycznia roku przyszłego. No, mamy podpisaną umowę na dostawę wyposażenia. Troszeczkę to jeszcze potrwa, przeprowadzki obu jednostek też zajmą trochę czasu.
To wszystko y, pięknie wygląda dzisiaj, ale droga do tego była niezwykle wyboista. Ja pamiętam, no to już wiele, wiele lat temu, gdy zamknięto kopalnię Annę i taki wielki znak zapytania się pojawił, co dalej.
Tak, cały proces zamykania kopalni to już mamy ponad dziesięcioletni okres. dwa jedenaście częściowo zakończone wydobycie, dwa dwanaście, dwa szesnaście całkowita likwidacja.
dwa dziewiętnaście jako miasto przejęliśmy to, co pozostało spółce niesprzedane, czego nie zdążono sprzedać i to jest właśnie ten problem naszej polskiej transformacji górniczej.
To, czego nie ukradziono, tak, tak.
Sprzedaje się to wszystko, co ma jakąś wartość, jest atrakcyjne, na co jest kupiec, a resztę zostawia się gminom i ty, gmino, teraz z tym walcz i martw się, jak to zagospodarować.
Pytanie, czy zostawia się to, co najlepsze, to, czy to, co najgorsze?
To, czego się nie da sprzedać, no to ma pan odpowiedź. Czy to, co najlepsze, to co, to, co najgorsze.
Gdyby pan mógł cofnąć czas, jakby pan dzisiaj widział zrewitalizowaną kopalnię?
Cofnąć do którego miejsca?
No do tego, że mamy kopalnię, zawieszamy informację, koniec zakładu, koniec wydobycia. On...
Oj, wie pan, panie rektorze, to nie było zależne od żadnego z burmistrzów, który był przede mną. E, taki jest system. System określony prawem, czy też wymaganiami państwa, aby to, co zostało, zagospodarować w sposób może trochę dziki na dzisiaj. Patrząc z perspektywy czasu, trochę dzikiego zachodu stworzono. Czy nauczono się? Zobaczymy przy likwidacji innych obiektów tego typu, czy się czegokolwiek nauczono na przypadku Pszowa. W Pszowie przeprowadzono to w sposób chyba najgorszy z możliwych.
To jest odczuwalne dla mieszkańców dalej?
Tak, bardzo. Mamy problem z terenami, które gdzieś tam zostały wcześniej sprzedane bez jakiejkolwiek konsultacji z miastem. Spółka sprzedawała, jeszcze kompania węglowa sprzedawała obszary, tereny, na które miasto nie miało najmniejszego wpływu i teraz mamy ten problem środowiskowy, ekologiczny właśnie w tych obszarach, które zostały sprzedane w takim no, dzikim sposobie sprzedaży.
A my coraz bardziej jesteśmy wyczuleni, my jako społeczeństwo, na sprawy związane z ekologią. Patrz, sąsiedni Rydułtowy, problemy z hałdą Szarlota, yy, hałda w Radlinie, no i hałda Wrzosy przecież w Pszowie, która jest zapożarowana.
Tak, na szczęście na hałdzie Wrzosy prowadzone są przez spółkę prace, bo właścicielem obszaru Wrzosy jest spółka restrukturyzacji kopalń, akurat ich spółka zależna kopalni w całkowitej likwidacji, ale tam na szczęście jest nić porozumienia pomiędzy przedsiębiorcą a miastem. Jesteśmy w stałym kontakcie i to burmistrz Rydułtów i ja jako burmistrz Pszowa jesteśmy w stałym kontakcie z prezesami, dyrekcją, pracownikami, którzy funkcjonują w tym obszarze i, i wiemy, co tam się dzieje i wiemy, jakie kroki podejmuje i też spółka jakby nie odkłada tego na bok. Realizują te wszystkie działania zapobiegawcze teraz. Mają podpisaną umowę na za likwidację tego zapożarowania, które teraz po raz kolejny wybuchnęło tam na zboczach, ale również wiemy, że już są środki na pełną rekultywację tej hałdy. Jest przygotowywany przetarg. Jesienią przyszłego roku jest planowane przez spółkę rozpoczęcie już robót rewitalizacyjnych całego tej, tego obszaru hałdy.
Jesienią przyszłego roku.
Tak.
To jest rok. Do tego roku się może wiele wydarzyć, pan ma świadomość.
Ja mam świadomość, ale prezesi spółki również na sesji ostatniej miaj, mówili o tym i mają świadomość, że być może będą potrzebne jeszcze dodatkowe działania doraźne, które będą zapobiegały rozprzestrzenianiu się tych zarzewi ognia.
Mówi pan na początku naszej rozmowy, że mieszkańcy Sardynii są zachwyceni rewitalizacją. Jednocześnie w tej samej rozmowie przyznaje pan, że to, co zrobiono w Pszowie, było najgorsze z najgorszych możliwych sposobów. Jak to pokleić? Jak to złączyć razem?
Staramy się znaleźć sposób na Annę. Myślę, że ten, ten pomysł, który urodził się kiedyś na początku, był mocno krytykowany przez część, część, ale y, widzą mieszkańcy również to, że jest efekt namacalny, i, a my widzimy to, że wokół kopalni obiekty, które do tej pory były obiektami martwymi, jak N O, dyrektorowiec, teren wokół zaczynają żyć. Mamy problem z terenem na samym dole. Mam nadzieję, że przy pomocy odpowiednich służb typu WIOŚ, starosta, może ktoś jeszcze inny, uda nam się również ten problem zapylenia w tym obszarze i tej działalności firmy, która tam prowadzi tą dziwną działalność, uda się zlikwidować.
A to, co ma być tym języczkiem uwagi, to jest yy, szyb chrobry, tak?
Tak, tu, tu staramy się o dodatkowe środki już z K P O w ramach transformacji obszarów górniczych. Myślę, że, że nasz pomysł znajdzie mm, akceptację. Złożony wniosek w Urzędzie Marszałkowskim znajdzie akceptację i pozyskamy dodatkowe środki, które pozwolą w dalszym, w dalszych krokach rewitalizować kolejne obiekty. Mamy tam jeszcze trzy obiekty, więc mam nadzieję, że za parę lat cały obszar będzie świadczył o tym, że miasto może się rozwijać.
Reasumując, dzisiaj jedziemy zobaczyć kopalnię Anna yy, i możemy wypożyczyć książkę, tak? W bibliotece.
Znaleźć również obsługę, będziemy mogli znaleźć pełną obsługę osób w ramach szeroko pojętej pomocy społecznej, czyli ośrodek pomocy społecznej znajdzie siedzibę również tam z potężnym parkingiem, może dużym, może nie potężnym, ale dużym parkingiem, pełną dostępnością dla osób niepełnosprawnych.
Mhm.
To też jest ważne. To jest spora grupa osób, która z tych wszystkich świadczeń społecznych, rodzinnych w mieście korzysta, w każdym mieście.
To jest dobra lokalizacja O P S na terenie byłej kopalni?
Wydaje mi się, że bardzo dobra lokalizacja z racji tego, że łączymy w tej chwili dwa punkty. Ośrodek Pomocy Społecznej, który był w byłym, byłym internacie kopalnianym, referat świadczeń społecznych, który był w urzędzie, to już było rozrzucone kilometr od siebie. Teraz to łączymy wspólnie w jeden punkt, jeden podmiot w odległości ile? pięciuset, trzystu metrów od, od rynku.
I biblioteka.
Kultura i część społeczna połączona.
Bo to biblioteka dzisiaj nie tylko miejsce do wypożyczania książek, ale tak, także ośrodek kultury niemalże.
Tak, mamy nadzieję, że to będzie taki ośrodek kultury, ja to nazywam niszowej, coś, co nie zapełni dużej hali widowiskowej w Moku, zapełni tą salkę w bibliotece.
Mhm. Jeszcze w tej części radiowej chcę zapytać o, o sport, bo jakbyśmy zrobili sondę wśród mieszkańców regionu, z czym się kojarzy Pszów, to myślę, że większość by powiedziała, no niekoniecznie bazylika, chociaż pewnie tak, ale lodowisko. Kiedy otwieramy tegoroczny sezon, panie burmistrzu? Bo już łyżwy naostrzono, co u niektórych.
Tak, ja, chyba spora grupa już czeka. No troszeczkę później rozpoczniemy w tym roku sezon. Planujemy rozpoczęcie sezonu na Mikołaja, czyli szóstego grudnia. Po raz kolejny pojawia nam się Mikołaj w Pszowie. Z prostej przyczyny wczoraj podpisaliśmy umowę z wykonawcą, dokonujemy wymiany wszystkich band, które już urągały bezpieczeństwu użytkowników. Nowe bandy poprawią jakoś, jakość korzystania z tego obiektu, przyczynią się też do poprawy bezpieczeństwa dla wszystkich jeżdżących na łyżwach. Myślę, że te opóźnienie dwutygodniowe nam wybaczą. Zapraszamy od szóstego grudnia.
No to ja trzymam kciuki, żeby te bandy udało się wymienić w przeciągu niespełna tych czterech tygodni.
Uda się, panie redaktorze.
Piotr Kowol, burmistrz Pszowa, jest porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt. Dogrywka teraz na naszym profilu facebookowym. Panie burmistrzu, lodowisko w Pszowie, mówi pan, będzie szóstego grudnia, jeżeli wszystkie te punkty uda się połączyć, tak? Nie ma zagrożenia terminu? Nie, nie.
Nie boję się. Mamy wykonawcę, który ma to realizować, jest doświadczoną firmą specjalizującą się w tego typu rzeczach.
To będą gumowe bandy?
Nie, nie, to jest płyta P P C.
Nie. Dalej, dalej cios w płytę.
Tak, tak, tam. Ale to musi być, z tym, że teraz wymienimy to z płyt, powiedzmy, amatorskich na zawodowe.
Mhm. Pan jeździ na łyżwach?
E, <laughs> powiedzmy, poruszam się.
Ale nie, ale można spotkać burmistrza i tam sobie z nim zatańczyć na, na, na lodzie?
Oj, parę lat, parę lat temu tak, teraz już by było gorzej.
Mhm. A to figurówki czy hokejówki?
E, hokejówki.
No nie no, wie pan, być może tam jakieś pan piruety, bo to nie jeden samorządowiec musi...
Na hokejówkach też można zrobić fajny piruet.
Wie pan, <laughs> Jak, jak popatrzymy na, bo o to chcę zapytać teraz, jak popatrzymy na finanse samorządów, no to trzeba być naprawdę no, niezłym figurantem, żeby się w tym wszystkim odnaleźć i, i, i sprawnym takim graczem. I o, o to teraz chcę zapytać. Finanse miasta to jest coś, z czym się dzisiaj borykają samorządy. To znaczy zawsze się borykały, ale ten rok, mówią wszyscy, jest szczególny. Dlaczego?
dwadzieścia cztery to był miejący już, to, to był dramat. Dramat, który być może uda się delikatnie tym zastrzykiem gotówkowym, który gminy mają dostać, lekko przyłatać, ale to tej dziury, tego, tej rany nie zaleczy. Rany, które wynikły z Polskiego Ładu, i to mówię wprost, te wszystkie obciążenia Obcinanie dochodów samorządu do granic bólu, pokazywanie na, takie w sumie na pokaz, czyli dajemy coś na inwestycje, ale wy się martwcie o resztę, nie dając na to środków, odbierając środki gminom, spowodowało to, że gminy w tej chwili cierpią na permanentny brak gotówki. Środki wolne, które gminy posiadały w większej lub mniejszej kwocie, zostały no gdzieś po drodze przez te parę lat zjadane. Dzisiaj stoimy przed tym, że musimy sobie radzić. Oczywiście reforma była potrzebna. Czy ona jest na tyle adekwatna do tego, co gminom zabrano parę, przez te ostatnie parę lat? Nie jestem przekonany, bo widzimy, że teraz tworząc projekt budżetu, już yy, kończąc yy, spinanie tego budżetu, widzimy te dziury dalej. Yy, tylko teraz musimy, musimy walczyć o to, żeby go spiąć w taki sposób, który pozwoli jeszcze inwestować w miasto.
Mhm.
My mamy mnóstwo inwestycji, które chcemy realizować, chcemy kontynuować. O kopalniach, o której mówiliśmy, tam będzie potrzebny potężny wkład własny.
No i skąd wziąć pieniądze?
Oj, no na szczęście my jako Pszów staraliśmy się uniknąć wszelkimi możliwymi sposobami, może źle to brzmi, unikaliśmy do tej pory zadłużenia gminy w jakikolwiek sposób.
Czyli teraz jest czas, gdzie, gdzie będzie trzeba podjąć decyzję.
Jest być może szansa, że być może trzeba będzie podjąć decyzję y, albo pożyczki, albo obligacji, coś, co da zastrzyk gotówki na konkretną inwestycję.
Mhm.
Nie na, na coś, co gdzieś tam rozrzucamy, na to, na to, na to, ale konkretna inwestycja, być może kopalnia będzie potrzebowała zastrzyku gotówki, no tej już z rynku wtórnego, tak.
O jakich inwestycji mówimy konkretnie?
Oj, rewitalizacja dalszego etapu kopalni, czyli mówimy drugi, trzeci tam
Drugi etap. Ale to są potężne pieniądze, panie burmistrzu. To są, to są, to są... Mówimy o dziesiątkach milionów i, i czy jeszcze, jeszcze, czy tam już się pojawiają trzy cyfry?
<laughs> dziesiątkach. Hmm.
Nie, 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 dwucyfrowe, tak?
Nie, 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 nie. Na poziomie, tak, jesteśmy na poziomie dwóch cyfr, połowie, powiedzmy połowie tej, tych trzycyfrówek.
Na po...
Ale to i tak dla Pszowa, wie pan, y, miasto mające budżet osiemdziesięcioparomilionowy, y, jeżeli inwestycja, y, drugi etap ma kosztować około trzydziestu paru milionów, to to jest jedna trzecia budżetu.
Aha. No znam.
Jeżeli trzeci etap, bo tam jeszcze mówimy o trzecim etapie, żeby zamknąć cały ten obszar, kolejne piętnaście, no to mówimy o pięćdziesięciu, tak? Ale to też w perspektywie kilku lat, to, to nie oszukujmy się.
Tak, do tej pory ile, ile wkopano pieniędzy?
No, około piętnastu szesnastu milionów z tego tu trzeba, <laughs> tu musimy powiedzieć, żeby jasno i wyraźnie, ze środków miejskich bardzo niewiele. My tam powiedzmy własnego budżetu zaangażowaliśmy około miliona.
Mhm.
Reszta to były środki zewnętrzne, które udało się nam pozyskać. I, i tak w tym kierunku również teraz idziemy.
Mhm. Panie burmistrzu, do piętnastego listopada, czyli za tydzień pan musi przygotować radnym informacje na temat y, y, projektu budżetu i oszczędności będą jakieś wprowadzone z racji tego, że jest to trudny rok.
Tak. No, projekt budżetu przekazać.
Widzi pan miejsce, gdzie będzie chciał pan zacisnąć pasa?
Oj, my w Pszowie jesteśmy nauczeni do tego zaciskania pasa od, od bardzo dawna, więc teraz jesteśmy na tym poziomie, że dalej zaciskać się już nie da.
Bardziej nie można. Mhm.
No ale to nauczenie tego oszczędzania też jest na tyle mm, dobre, że nasi dyrektorzy jednostek placówek oświatowych wiedzą, że sorry, panie dyrektorze, dzisiaj w budżecie pan nie ma zabezpieczonych trzydziestu tysięcy na remonty, ma pan pięć, sześć, ale w razie, gdy się coś wydarzy, to zawsze gmina dokłada. No, no nie ma tak, że, że mówimy, no nie, niech ten dach cieknie albo cokolwiek. Podchodzimy do tego racjonalnie i zawsze było tak, że ten złot-, tą złotówkę oglądamy z jednej, z drugiej strony, ale jak jest potrzeba, to trzeba wydać, wydajemy, bo, bo to jest dbanie też również o, o miasto.
Jakie jak, jaka kwota może wpłynąć do budżetu Pszowa teraz z tytułu rozliczeń Komisji Dialogu i Samorządu, która, która rozważa obecnie wsparcie samorządów?
Na ten, ten zastrzyk tegoroczny to dwa i pół miliona, to, to naprawdę y, pozwoli tylko domknąć te braki na płacach. Tu, tu nie mówimy o czymkolwiek innym. Wszystkie gminy mają dokładnie to samo. My teraz łatamy dziury płacowe, aby zapewnić wszystkim pracownikom jednostek również miejskich, oświaty, innych jednostek miejskich wynagrodzenie i nie szukać go na rynku wtórnym. Tak niestety musi zrobić Wodzisław w części tak, bo, bo tu myślę prezydent Kieca chyba też już kiedyś o tym mówił.
Tak, no, pożyczka na to, żeby móc zapłacić wynagrodzenie pracownikom. Strasznie smutny obrazek.
To jest pokłosie tych kilku lat, o których mówiłem.
Panie, panie burmistrzu, ja, pozwoli pan, że jeszcze wrócę do hałdy Wrzosy, bo to jest temat, który tak musnęliśmy w tej części radiowej naszej rozmowy.
Niestety. Mhm.
Hałda Wrzosy, dla wyjaśnienia słuchaczom, to jest hałda, która no jest pogórniczym takim garbem, z którym sobie trzeba poradzić. Ten garb niestety płonie. Od czasu do czasu pojawiają się te ogniska zapożarowania. Mieszkańcy z niepokojem patrzą, to co mówiłem na początku. No my mamy tą świadomość ekologiczną już bardzo taką wyczuloną. Coraz więcej nam śmierdzi, coraz szybciej widzimy, dostrzegamy dym, który kiedyś normalnie był i nie, nie, nie budził trwogi. Myśli pan, że ten rok, bo mówi pan, że dopiero za rok, tak, zacznie się proces walki z tym zjawiskiem?
Rekultywacji tego obszaru. Tak, tylko że na dzisiaj optymizm jest, mój optymizm wynika z tego, że no tak powiedziałem i w tej rozmowie radiowej, że spółka dostrzega ten problem. Nie odkładają tego gdzieś tam na bok, nie widząc. No też to, to ten nacisk społeczny samorządów powoduje to, że na bieżąco reagują. Yy, oczywiście to chwilę trwa.
Pojawi się zapożarowanie, no spółka musi dokonać wyboru wykonawcy, ktoś, no wiadomo, jest, obracamy się w sferze finansów publicznych, to też wydłuża cały ten proces, ale, ale reagują, reagują, likwidują. Być może w trakcie roku będzie kolejna potrzebna likwidacja, jeżeli coś nowego się pojawi. Rozpo- ja jestem optymistą, bo wreszcie rozpocznie się rekultywacja tej hałdy na pełną skalę zgodnie z tym projektem. Być może rok to jest długo, ale trzeba mieć pod uwagę, że to jest kwotowo potężna inwestycja, więc wszystkie procedury przetargowe związane z prawem również spółka musi zachować.
Docelowo, co tam ma się znaleźć na tej hałdzie?
Oj, no teren ma zostać spłaszczony i to mocno. Pojawią się miejsca gromadzenia również wody, pojawią się ścieżki, które być może w przyszłości będzie możliwe do wykorzystania również rekreacyjnego, bo dzisiaj apelowaliśmy, wystosowaliśmy pismo do wszystkich placówek oświatowych celem przekazania dzieciakom. Myślę, że dotrze to również do rodziców, aby jednak pohamować chęć odwiedzenia tej hałdy. No, no jest to obszar zapożarowany, obszar trudny, obszar niebezpieczny dla zdrowia i życia. Nie oszukujmy się, tam może dojść, oby nie doszło nigdy do takiej tragedii, że ktoś może tam stracić życie, ale unikajmy. Są inne miejsca na spacery, nie hałda, która się pali.
Tak, zresztą mieliśmy te przypadki, tak, poparzeń, dokładnie.
Tak, poparzeń, no nie, na, na szczęście nie w Pszowie, tak.
No ale w sąsiednim mieście te, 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 te przypadki miały miejsce. Panie burmistrzu, dziękuję za wizytę, dziękuję za rozmowę. Wiem, że pan pędzi dalej do Pszowa, bo ważne spotkanie związane z tematem, który dzisiaj też będzie w Radio dziewięćdziesiąt. Ptasia grypa, słuchacze, pojawia się na Śląsku. To informacja, informacja o poranku. I, i Pszów też znalazł się w tym obszarze, tak właściwie na granicy, bo zbiornik dolny, tam mamy sześćdziesiąt siedemdziesiąt łabędzi, plus minus taką mamy ilość martwych ptaków znalezionych, a w Pszowie?
No nie, na Pszowie na razie mamy spokój, ale rozporządzenie wczoraj, wydane rozporządzenie podpisane, obszar powiatu raciborskiego, częściowo rybnickiego, a z powiatu wodzisławskiego Lubomia, gminy Lubomia, Gorzyce i miasto Pszów. No jesteśmy na tej krawędzi, no ale już sztab się tam przy mojej nieobecności zdążył zebrać się, przedyskutować. Musimy oznakować teren. Na dzisiaj oznakujemy teren i pełna obserwacja zdarzeń, które mogą nastąpić, oby nie nastąpiły. To też musimy powiedzieć.
Burmistrz Piotr Kowol trzyma rękę na pulsie, zapowiada, jeżeli chodzi o ptasią grypę, kopalnię Anna i finanse miasta. Bardzo dziękuję za poranne spotkanie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Arkadiusz Rzepka, dobrego dnia, dobrego, długiego weekendu, bo to w końcu długi weekend kolejny przed nami.